Cześć! Zobaczcie tylko, jaką ja tutaj mam koniczynową łąkę. Cały trawnik tak wygląda. Był niekoszony właściwie przez cały lipiec i z takiej dość niskiej, wielogatunkowej murawy, bo trudno to nazwać trawnikiem, na której zawsze było dużo koniczyny, no to teraz to wszystko urosło, koniczyna poszła do góry i wygląda fenomenalnie, chociaż już teraz podsycha, więc chyba o 2 dni się spóźniłam z nagrywaniem tego materiału, żeby oddać jej całą jej urodę. Ale słuchajcie, tutaj tarza się taka ilość trzmieli, to jest jedna wielka orgia. Ja w tej chwili trochę je spłoszyłam, bo łażę w tej z powrotem. Poza tym słońce już prawie zaszło, więc troszkę zniknęły. No i też ta koniczyna zaczyna już brązowieć, przekwitać, ale trzmieli jest tutaj mnóstwo. Muszę Wam zdradzić, że ja jestem psychofanką trzmieli i wymyśliłam, że jeszcze im poprawię warunki bytowania i zafunduję im poidełko dla owadów. Jedno poidełko dla owadów stoi już w warzywniku, ale ono jest dość daleko, przydałoby się tutaj jakieś źródło wody dla nich, no bo owady bardzo, bardzo tego potrzebują. Pewnie teraz w sierpniu już nie będzie aż takiego skwaru, jak był w lipcu i aż tak wściekłych upałów, ale mimo wszystko owady potrzebują wody, a ja nie mam ani żadnego stawu, ani oczka wodnego, ani fontanny, więc na pewno z takiego poidełka one będą zadowolone. To jest w ogóle też takie coś, co robi się bardzo prosto, więc do takiej letniej zabawy możecie zagonić dzieciaki, jeżeli akurat siedzą w domu i im się trochę nudzi. Świetne wakacyjne DIY. Prawda też jest taka, że takiego poidełka nie trzeba jakoś specjalnie robić, umówmy się, można kupić po prostu albo nawet znaleźć jakiś stary, niepotrzebny talerz, czy ozdobną misę, czy coś takiego. No ale jeżeli ktoś ma troszkę czasu i chce się pobawić i mieć coś oryginalnego, no to dzisiejszy odcinek jest dla Was. I na końcu jeszcze powiem, dlaczego bardzo często w ogrodach albo na zdjęciach, na przykład w jakichś katalogach czy w zdjęciach prezentujących ogrody, zobaczycie poidełka dla owadów, w których są kamienie albo patyki, bo one niekoniecznie są dla ozdoby, one mają swój cel i na końcu zdradzę, jaki to jest cel. Jak zawsze będę też oczywiście wdzięczna za lajka pod tym wideo. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału i włączeniu sobie powiadomień, żeby nie przegapić nowych materiałów. A teraz już bierzemy się do roboty. To nie był trzmiel, to był komar. Dobrze by było powiedzieć może, z czego takie poidełko <laughs> zrobić. I potrzebne będą 3, może 4 rzeczy. Pierwsza rzecz to jest piasek. Ja ukradłam trochę od dziecka z piaskownicy, ale ona już się i tak tym piaskiem nie bawiła. Więc mam nadzieję, że mi to wybaczy. Druga rzecz to będzie beton i może być to albo zwykły, najprostszy beton, taki worek, jaki można kupić w każdym markecie budowlanym. I moje poprzednie poidełko właśnie z takiego betonu jest i od razu mówię, że spokojnie, chociaż nie było to nijak specjalnie przygotowywane, ono już ileś sezonów stoi i zimuje bez problemu, nic się temu nie stało. Ale tym razem postanowiłam wykorzystać coś, co się nazywa betonem kreatywnym.
Generalnie jest to znacznie mniejsze pudełko, to też jest w formie proszku, ale klasyczny beton będzie miał grubsze ziarna, one będą różnej wielkości. Ten beton kreatywny to będzie bardzo gładziutka powierzchnia, dużo delikatniejsza, ale pracuje się z tym właściwie tak samo. Ale uprzedzam, że on jest po prostu droższy niż klasyczny beton i spokojnie można wykorzystać albo taki, albo taki. Trzecia rzecz to jest naczynie, w którym to wymieszacie, a najważniejszy będzie liść. To ten liść będzie tak naprawdę formą naszego poidełka, czy waszego <laughs> poidełka. I teraz tak, to może być bardzo duży liść. Ja pierwsze poidełko, jakie robiłam, to zrobiłam z liścia katalpy, które są takie wielkie. Ale to wcale nie znaczy, że poidełko musi być tak wielkie. Fajne są też na przykład liście host, bo one też są duże, jeżeli macie taką odmianę o dużych liściach. Jeżeli liść będzie odpowiednio duży, to wtedy całe wnętrze poidełka będzie miało taki rysunek, jaki rysunek jest jakie użyłkowanie jest widoczne na waszym liściu. No właśnie hosta jest fajna, dlatego że ona ma te żyłki głębokie i one się odcisną w betonie. I właściwie tyle. Całą zabawę zaczynacie od znalezienia sobie miejsca gdzieś w cieniu, żeby nie padało na to słońce, i formujecie z piasku małą kubkę i to ta kubka czy ta górka będzie właśnie ostatecznym kształtem tego poidełka czy tej misy. Dobrze jest, żeby ona była raczej taka o łagodnych brzegach, niezbyt stromych, żeby po prostu owadom łatwiej było na brzegu takiego poidełka przysiąść.
Oczywiście to jest za mokre w tej chwili, ale nim ja tu wrócę z liściem, to to wyschnie, bo jest gorąco. Obcinam ten ogonek, żeby się nie wtopił za bardzo w beton, bo potem jak go wyszarpnę, to w tym miejscu będzie dziura i cała woda będzie uciekać. Z tej strony, w której będzie beton, smaruję to odrobiną oleju. To zwykły olej, jaki tam macie. Pewnie może być też oliwka. Chodzi o to, że przynajmniej teoretycznie ten beton łatwiej się wtedy odklei. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy bez tego oleju nie odkleiłoby się przypadkiem tak samo, ale wychodzę z założenia, że łatwiej jest posmarować niż nie posmarować, jakby się miało gorzej odklejać, bo szkoda by było roboty.
Potem trzeba przygotować masę z betonu. Jeżeli macie zwykły beton, to trzeba bardzo powolutku do niego wlewać wodę, żeby nie przedobrzyć, żeby on nie był zbyt płynny. Najpierw się wydaje, że tej wody jest za mało, ale w trakcie mieszania to ta masa staje się coraz bardziej plastyczna, a jeżeli macie beton taki architektoniczny czy kreatywny, no to jest trochę prościej, bo tam ilość wody jest zawsze podana mniej więcej na opakowaniu.
Jeśli ten beton byłby rzadszy, to trochę łatwiej by było go uformować, ale z kolei jeżeli będzie za rzadki, to będzie spływał i może nie zachować tego kształtu, który chcecie. Krawędź trzeba zrobić ładnie, bo to będzie krawędź miseczki. Nie może być za cienko, bo wtedy jest duże ryzyko, że popęka. I teraz newralgiczny punkt, czyli podstawka, bo w takim kształcie no to ta miseczka stać nie będzie. Będzie się przewracać. Tu trzeba będzie zrobić jej wypłaszczenie, na którym stanie. O, i tu to wypłaszczenie to nie musi być idealnie gładko przechodzące. Pamiętajcie, że to jest spód, tego naprawdę nie widać. O. Dobra, i jeszcze załatamy dziurę po ogonku. To jest strasznie duża. Taki beton kreatywny na pewno jest bardziej plastyczny. Z betonem budowlanym jest troszkę trudniej. Może jest lepiej wtedy jeszcze mocniej wyciąć ten ogonek, żeby potem nie było ryzyka, że się gdzieś tam nie dokleiło coś, bo popęka albo będzie przeciekać.
Ciężko powiedzieć, jak długo to będzie schło. Zgodnie z informacją na przykład na opakowaniu mojego betonu to było powiedziane, że praca schnie przez godzinę, no ale ponieważ leży na mokrym piasku, to ja zostawiłam ją do schnięcia na ponad pół dnia i wieczorem ona była jeszcze oczywiście wilgotna, ale już na tyle wszystko było scalone i mocne, że mogłam ją zdjąć z góry tego mokrego piachu, odwrócić i pozwolić jej wysychać nadal w cieniu, ale już no, dużo szybciej, bo ta wilgoć od piasku się nie przedostawała, że tak powiem.
Z takiego poidełka skorzystają też oczywiście nie tylko owady, ale też zwierzaki. Na przykład mogą przychodzić do niego jeże albo ptaki i one też będą Wam bardzo wdzięczne za udostępnienie im trochę wody w ogrodzie.
No, wyszło bardzo fajne, dość płaskie, więc trzeba będzie wodę uzupełniać <laughs> niestety pewnie często, ale dzięki temu owady będą miały ładne, ładne zejście, łagodne. I zobaczcie, tutaj nie było liścia, ale nadal udało się to odkleić od tego piasku, więc taki liść może być spokojnie mniejszy i wtedy on będzie tylko na środku misy, no a brzegi będą chropowate.
To tu, gdzie jest najbardziej cieniutkie na krawędzi, można troszkę odłupać tego betonu, troszkę go wyrównać. Można by to też takim pilnikiem albo papierem ściernym przejechać, żeby tę krawędź wyrównać, jeśli nie jest idealna. Jeszcze ten piasek naotrzypujemy. No i będzie można wlać wodę. Całkiem dobrze stoi. Nie przewraca się.
No i to tyle, cała filozofia. Mam nadzieję, że mój pomysł przypadnie Wam do gustu, że też sobie zrobicie podobne poidełka. Jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Będę jak zawsze wdzięczna za lajka, za subskrypcję kanału. Włączcie sobie też powiadomienia, żeby nie przegapić następnych materiałów. I obiecałam jeszcze, że powiem, dlaczego do takich poidełek wkłada się kamienie albo na przykład patyczki. Chodzi o to, że jeżeli naczynie jest pełniusieńkie, to owad nie ma gdzie bezpiecznie wylądować, żeby się spokojnie napić, więc dobrze jest, żeby miał taki kamień albo najlepiej kilka kamieni różnej wielkości, żeby spokojnie mógł sobie po tym kamieniu do wody po prostu zejść. No i jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna sprawa. Po pierwsze, tę wodę trzeba, jak jest gorąco zwłaszcza, codziennie uzupełniać, bo ona bardzo szybko paruje. A jeżeli Wam nie wyparowuje, bo nie wiem, stoi w takim miejscu, że się z podlewania na przykład codziennie uzupełnia, to pamiętajcie, żeby tę wodę wymieniać, żeby ona nie zakwitała, żeby nie było w niej glonów.